Witam Cię serdecznie, z tej strony Maciej Mazur. To nagranie jest kolejnym z serii przeznaczonych dla osób początkujących, osób, które chcą zacząć kreować swój dochód w internecie i platforma miastoszkolen.pl jest najlepszym sposobem od tego, żeby zacząć i robić to w sposób skuteczny i w pewien sposób prosty. W tym nagraniu powiemy sobie więcej na temat linku partnerskiego, czym jest, do czego służy, jak rozpoznać, że to jest Twój link partnerski i skąd będziesz wiedział właśnie, że Twój link partnerski nie jest linkiem partnerskim też innego partnera. Otóż w momencie, kiedy zakładasz konto na platformie miastoszkolen.pl, jest to moment, w którym do Ciebie, do Twoich personaliów zapisana jest unikalna końcówka partnerska, czyli Twój link partnerski jest jeden, jedyny i nikt nie ma identycznego. Jest on przypisany tylko i wyłącznie do Twojego konta i w momencie, kiedy Ty promując czy informując swoich znajomych, czy to inne osoby w sieci, w internecie o naszej inicjatywie, promujesz ze swoim linkiem partnerskim w momencie, kiedy my mamy jakieś przychody z tego płynące, czyli na przykład osoba faktycznie zapisuje się, ponieważ chce zapoznawać się, chce uczestniczyć w naszych szkoleniach, wtedy Ty otrzymujesz swoją prowizję, a więc jest to forma nagrody dla Ciebie poprzez skuteczny marketing, poprzez skuteczne promowanie. Wtedy wiemy, że faktycznie to w wyniku Twojej pracy ta osoba do nas trafiła. Jest to forma bardzo uczciwa, sprawdzająca się już od bardzo długiego czasu i też również my ją zastosowaliśmy. U nas w panelu w bardzo łatwy sposób możesz wygenerować swój link partnerski, a tak dokładnie to nawet skopiować, ponieważ w momencie, kiedy zalogujesz się do panelu, jesteś zalogowany, znajduje się on w tym miejscu. Twój link polecający jest niczym innym jak Twoim linkiem partnerskim. Wystarczy, że skopiujesz go i już w tym momencie po skopiowaniu jest to link, który możesz promować. Natomiast powiem Ci w tej chwili, jaki on jest sposób zbudowany. Pokażę Ci to w edytorze. Wkleiłem tutaj, zaznaczyłem białą kreską od HTTP po PL, natomiast czerwoną kreską to jest właśnie Twoja końcówka partnerska. To, co jest podkreślone na biało, jest to zwykły adres strony, który w normalny sposób ludzie przeklikują, znajdują również w wyszukiwarce Google, natomiast ta końcówka partnerska jest przypisana tylko do Ciebie i w momencie, kiedy będziesz z niej skorzystał, wiadomo będzie, że ta osoba w pewien sposób przypisana jest do Ciebie, ponieważ plik w momencie, kiedy przeklika, taki link zapisuje się w cookies właśnie Twoje ID i w momencie, kiedy zarejestruje się bądź dokona jakiegokolwiek innego zakupu, wiadomo, że przyszła tutaj z Twojego polecenia. Tak więc już w tej chwili wiesz, czym jest link partnerski, że on jest przypisany tylko i wyłącznie do Ciebie, w jaki sposób możesz go skopiować i w jaki sposób rozpoznawać, że promujesz właśnie link partnerski. Pozdrawiam.
Moment, kiedy zaczynasz promować sieci swój link partnerski, ktoś właśnie w niego kliknie, wtedy taka informacja również pojawia się u Ciebie, tak więc widzisz, czy prowadzone przez Ciebie kampanie, czy prowadzone przez Ciebie promocja faktycznie jest skuteczna i właśnie w ten sposób możesz widzieć, jak skutecznie promujesz. Po prostu w panelu po zalogowaniu się, czyli podając swojego maila i hasło, przechodzisz do zakładki Twoje wyniki, statystyki kliknięć i widzisz kiedy, w jakim dniu, ile nastąpiło kliknięć, ile było unikalnych, ponieważ czasem mogą te same osoby klikać w ten sam link partnerski Twój i kilkukrotnie wchodzić na daną stronę, czyli powracać. Natomiast unikalne kliknięcia to są osoby inne, różne, które przekliknęły Twój link partnerski. Możesz również wykonywać kampanię o tym w oddzielnym wideo i jeśli moment, kiedy jakaś osoba, dana osoba poprzez Twój link partnerski zarejestruje się, to wtedy w swoim panelu właśnie w tym miejscu polecane osoby, czyli Twoje wyniki polecone osoby, pojawi się informacja. Jako że program partnerski miastoszkolen.pl jest programem wielopoziomowym, a więc masz możliwość kreowania dochodu nie tylko ze swojej pracy, ale również innych osób, które polecisz, które również będą się z nami rozwijały, które będą zwiększały swoją sferę wpływu w internecie. Może się okazać, że polecone przez Ciebie osoby dodatkowo pracują i faktycznie również promują i z nich również możesz otrzymać pewną korzyść, pewien procent od ich pracy, co w żaden sposób nie uszczupla ich dochodu, natomiast dla Ciebie jest pewną nobilitacją, a więc czerpiesz kwotę, pieniądze, dochód nie tylko z własnej pracy, ale również z pracy osób, którym zaproponujesz współudział w naszym projekcie. Jest to dodatkowo dla Ciebie motywujące, ponieważ masz możliwość uzyskania dochodu, może można powiedzieć bardziej w pewien sposób, w cudzysłowie oczywiście pasywnego, ponieważ będziesz otrzymywał również procent od udziału, czy od tego, co zarobią Twoi partnerzy, osoby, które Ty polecisz. A więc to też jest widziane właśnie w tej zakładce, czyli Twoje wyniki, polecone osoby, wszystkie osoby, które trafiły do miasta szkoleń z Twojego polecenia będą tutaj wyświetlane i Twój potencjalny zysk z poziomu. Pozdrawiam.